Ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają z połem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czoło, składają cześć. Do kadzidło, mirrę, złoto, nieśiem Jezu szczerze. Co dajemy Ci z ochotą, bo w nas przyjmą wierze. Do kadzidło, mirrę, złoto, nieśiem Jezu szczerze. Co dajemy Ci z ochotą, bo w nas między ludzką pokarami cielesny płody swoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Ten żłobie urodzony. Święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego Przecież wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi nam.
Oni nie słyszeli, jak brzmi, jak brzmi. Hejże i noty, narodził się Bóg dziecina w Betlejem,
A w Pańskich górach kwitnie dziecina, dziecina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezuleczka mówiła, mówiła, stąd wesele i pociecha tam miła, tam miła. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze ścina nie dała mu maleńka sukienki. Płacze ścina nie dała mu maleńka sukienki. Boga nie ma, droga nie ma, Panu świecie świat nie pokrywa.
Katechetom, pani katechetkom, które są takim spiritus movens i organizacyjnym, nie tylko teraz, ale przez cały rok, bo ta Fundacja Orszak Trzech Króli działa cały rok i przygotowuje te orszaki w całej naszej ojczyźnie. Bóg zapłać. Dla dzieciaków, zgodnie z zapowiedzią, będą pamiątki, ale myślę, że dzieci mogą sobie zrobić fotografię z trzema królami naszymi, więc królom też gratuluję mądrości, wytrwałości, żeście szli za światełkiem Pana Jezusa i przynieśli dary. To dzieci zapraszam do wspólnego sfotografowania. Chodźcie.